Siemanko, cześć, witam. Już ogarnęliśmy praktycznie całe Q R P K, zostały amulety, ringi, quivery, quiver w sumie, ale to zobaczycie, i trinkety. Jedziemy z tematem. Wszystkie linki do pozostałych materiałów macie w opisie. Zostawcie suba, zostawcie łapę, żeby to się poniosło i lecimy. Na samym początku trzeba wspomnieć, że mamy masę amuletów, masę ringów o różnych ładunkach, o różnych odpornościach. Różne są te ceny marketowe i o tym naprawdę nie ma co wspominać, bo na pewno kojarzycie różne tam shockwave'y, sakredy i inne tego typu rzeczy. Jeżeli nie, to linki w opisie macie, ogólnie do questów, o których będę tutaj mówił, i do przedmiotów, więc, y, o takie stricte odpornościowe rzeczy odsyłam na Tibiopedię, a tutaj skupimy się na rzeczach jednak bardziej takich dla R P K stricte. No to amulety. No i na start mamy Kolara, klasyk, sto pięćdziesiąty poziom, dostajemy Dista, dostajemy Magic Level. Jeżeli czujemy się bezpiecznie na respie, jak najbardziej możemy sobie wrzucić kolarka, możemy też na bossy. Jeżeli ktoś chce przeoszczędzić, to można pod sam koniec czasu kolara go zdjąć i zostawić go w jakimś osobnym backpacku, żeby sprzedać do N P C-ta, ponieważ tak można na ostatnie tam sekundy takiego kolara sprzedać za taką samą cenę jak niezużytego, więc to taki, taki dodatek. Level sto osiemdziesiąty, pendulet i tak tylko tutaj dopowiem, że wszystkie przedmioty, które omawiam, omawiam jako zenchantowane. Dist, fizyk, energia, klasyk i oczywiście must have, jeżeli chodzi o R P K. Pendulecik, co najmniej myślę, że dwa powinno się mieć, jeden się zużyje akurat na respie, żeby drugiego założyć i jest wszystko git. Ja noszę ze sobą trzy p-, pendulety, są osoby, które noszą dwa i im to wystarcza, są osoby, które noszą nawet kilka penduletów. E, różne jest tutaj do tego podejście. Ja mam trzy i mi to w zupełności wystarcza. Potrzebujemy odporności na fizyka, potrzebujemy odporności na, e, energię, jak najbardziej zakładamy i nie przejmujemy się niczym. E, dwie godziny działania, więc jeżeli idziemy gdzieś, gdzie tylko potrzebujemy fizyka, raczej użyjemy penduleta, a nie szaula, który działa przez godzinę, więc jeżeli chodzi o jakąś tam oszczędność, lepiej używać penduleta. No i szaul. Szaul też na sto osiemdziesiąty level, dist, odporność na fizyk i odporność na błoto. To jest ten sam temat, jeżeli chodzi, tak jak z penduletem, e, ale on działa przez godzinę i tak samo naładowanie go kosztuje dwa silver tokeny, więc, y, tutaj ta kwestia oszczędności, jeżeli chcemy coś tam mieć tego fizyka, coś tam dista, no to prędzej użyjemy jakiegoś penduletu, bo on dwie godziny trwa, a nie szaul jak właśnie szaul godzinę.
E, też must have. Ja osobiście noszę ze, ze sobą też trzy e, szable i to mi w zupełności wystarcza. I tutaj też są różne podejścia co do tego, ale trzy w zupełności wystarcza. Potrzebujemy błota, potrzebujemy odporności na fizyk, lecimy z tym i się nie przejmujemy. Lecimy dalej. Ringi i zaczynamy od klasyka Blue Plasma Ring, setny level, dostajemy Dista, dostajemy Magic Level, czujemy się bezpiecznie na respie, nie mamy Alicorna, możemy sobie używać plazmy, idziemy na jakieś bossy, też możemy używać plazmy. I tyle, tutaj nie ma co gadać, dostajemy to, co najbardziej nam potrzebne, jeżeli chodzi o tutaj podniesienie statów, Dista, Magic Levela i tyle. czterysetny level, Alicorn Ring, oczywiście naładowany, dostajemy Dista, Magic Level, Holy Magic Level, odporność na Holy, śmierć, Ice, Fire, energia i błoto. Pełen pakiet. No naprawdę dostajemy praktycznie wszystko, oprócz odporności na fizyk, no ale zbyt pięknie być nie może. No, ring bardzo, bardzo przydatny. Ja osobiście ringi mam dwa. Jeden kupiłem w czasie tibijskiego tygodnia, albo nawet dwa kupiłem w czasie tibijskiego tygodnia, ale to jest do sprawdzenia. Aktualna cena w okolicy czterdziestu dwóch K K. Ja swoje kupiłem w okolicy setki, więc cena już dosyć, dosyć spadła w przeciągu tego roku, roku z hakiem, można powiedzieć. No ring, który na pewno się przydaje, bo dostajemy wszystko. Dostajemy tutaj pakiet, jeżeli chodzi o ofensywne rzeczy, no bo mamy Dista, Magic Level i um, Holy Magic Level. No i pakiet defensywny, wszelakie odporności oprócz e, fizyka, więc y, na pewno, na pewno ring do rozważenia, żeby tutaj poprawić swoje staty. Quiver. I wiem, wielu z Was teraz pomyślało sobie, że powinno być quivery, no bo więcej tych quiverów mamy w gierce. Ale szczerze, nie polecam żadnego quivera do czasu osiągnięcia czterysetnego levela i rozważenia Alicorna. Dlaczego? Dlatego, że quivery w tej grze są beznadziejne. Szczerze, dla mnie jest szokiem to, że te ceny quiverów potrafią osiągnąć kilkadziesiąt, kilkanaście albo właśnie nawet kilka K K, a w zamian za to otrzymujemy Perfect Shota, dwa procent odporności na Fire, dwa procent odporności na Ice'a. Naprawdę te dodatki są marne i nawet patrząc na samego w sobie Alicorna dostajemy jeden Magic Level, już nie wspominam o Perfect Shocie, który tam jest, bo on nie ma kompletnie znaczenia, ale dostajemy tam Magic Level i ogólnie Alicorna nie dawałbym jakoś super tam wysoko w tym łańcuchu potrzeb ek-, ekwipunku, raczej na samym końcu tych potrzeb, no bo ten jeden Magic Level za wiele nam nie zmienia. Już lepiej tutaj zastanowić się na, nad Alicorn Ringiem, już nie mówiąc o, o Headguardzie czy jakimś innym Sanguinie, bo Naprawdę to nam gry nie zmieni, to jest tylko dodateczek, żeby statystyka lepiej tam cyferkowo wyglądała, niż żeby faktycznie nam, nam to coś dało. Yy, I te ceny są przerażające tych quiverów, które mamy aktualnie w grze w porównaniu do tego, co one dają. Nie wiem, z czego to wynika. Czy to chodzi po prostu o wygląd, żeby zmienić tą podstawkę na coś innego? Czy to już chodzi o to, że ludzie się nastawiają na, przy-, na przyszłość, że będzie tierowanie quiverów? Nie wiem, nie wiem. Trochę to dziwnie wygląda i osobiście nie polecam kupować żadnego innego quivera jak Alicorna, z tym, że ten Alicorn też jest na pewno jakoś tam bardziej na końcu tego łańcuchu potrzeb ekwipunku. Na sam koniec trinkety i tutaj macie taką ładną tabelkę, gdzie macie wszystko podane, wszystkie trinkety aktualnie dostępne dla R P K, które coś faktycznie dają i nie jest to jakiś speed. Wszystkie trinkety tutaj są, jakie jest działanie, jaki jest quest. Wszystkie tutaj są z questów, jedynie Ink Quill dropi z Sir Leonarda, który jest z questa Between the Lines, ten nowy questik. I macie podane średnie ceny, jeżeli chodzi o Secure na dzień piątego września. I tak to wygląda. Oczywiście wszelkie spoilery do questów macie w opisie. Tam odsyłam, jeżeli chcecie zrobić questy, żeby sobie ogarnąć te, e, trinkety. A jak nie, no to zawsze pozostaje market, bo wszystkie te, e, te trinkety są dostępne na markecie w różnych cenach, jak widzicie, ale to nie są jakieś super straszne ceny, na pewno są niższe niż quiverów, więc, e, na pewno, na pewno to jest do ogarnięcia, żeby ogarnąć sobie wszystkie te trinkeciki i używać według oczywiście potrzeb. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał i to jest ostatni materiał, jeżeli chodzi o E Q. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten pakiet materia-, materiałów, e, właśnie z R P K Wam się przyda. I co? Do następnego, do następnego materiału, do następnych streamów. Zostawcie łapę, suba, komentarz i do następnego. Cześć!